Widzicie? Witajcie, naszukajcie, a znajdziecie. Co będę dzisiaj dużo opowiadał? Dzisiaj mam zlecenie. Zlecenie odnalezienia pierścionka zaręczynowego. Wiem mniej więcej, gdzie mam go szukać, ale problem jest inny. Minęło już sześć dni od zgubienia, więc mógł on już zostać wyciągnięty. No i nic. Bez zbędnego gadania zacznijmy przygodę. Oczywiście poszukiwania będą za pomocą wykrywacza metali Deus dwa, cewka dziewięć cali. No nic. Robię mój setup, włączam i zaczynamy zabawę. Więc bądźcie ze mną i trzymajcie kciuki. Oby zguba się znalazła. I pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie. Pierwszy po dziesięciu minutach chodzenia pierwszy sensowny sygnał, bym powiedział, ale nie ma. Znikł. Ogólnie, <clears throat> ogólnie Lipton. Nie ma tu nic. A teraz mam dwadzieścia groszy z P R L-u. Z dość głębokiej dziurki. Ale naprawdę chodzę na zakładkę. Tą i z powrotem. Nic. Jakaś zrywka. Jakaś folia aluminiowa. Kapsle. <clears throat> Jakiś dziabąk aluminiowy tam wyskoczył. I niestety do tej pory ten kapsel znowu.
Na moje już go ktoś tutaj znalazł. No ale nic. Szukajcie, a znajdziecie, nie? Przejdę cały to, cały ten wyrtel, zobaczymy. No. Mamy jakąś biżu. Niestety pierścionka nie znalazłem. A teraz mamy... Co mamy? Jakiś X D. <laughs> Zawsze cieszy. Ogólnie przeszedłem cały zamierzony teren i niestety. Ale teraz się znalazła jakaś biżu. A teraz jeszcze mnie jakiś deszcz tutaj zaskakuje. No ale i tak już jestem mokry i tak. To się nic nie zmieni. Idę jeszcze tak wyrywkowo przelecę obszar. No miało być tutaj między, między tymi bojkami od żółtych do białych. Ogólnie wielka cisza. Hm, dziesięć groszy. Rewelacja. Widzicie? To nie jest to, co ja szukałem. To chyba nawet nie jest.
Złoto. To jest coś pozłacane. Kurna. Kolejna biżuteria dzisiaj. Ale ja nie po to tu przyszedłem. Cieszy, pewnie, że cieszy. Ale bardziej bym się cieszył, jakbym znalazł ten pierścioneczek. Nic. <clears throat> Już miałem nadzieję, na, naprawdę, już myślałem, że to jest to. Nic, idziemy dalej. Znowu śmietnik oddaję. Ile tym razem? Chyba dziesięć groszy to jest. Ale już doświadczony życiem. No przykro mi, przykro mi, że nie znalazłem, ale ale na moje to po prostu już ktoś ją znalazł. Ją, ten pierścionek. Bo innej opcji ja nie widzę. Przeszedłem tu cały ten wyrtel między tymi bojkami. Szedłem raz przy razie. Na zakładkę wręcz. Sami widzieliście. Znalazłem inny pierścionek. Jakiś bazarowy. Także jakiś inny metaloszukacz się już chyba ucieszył. Tutaj też ładny sygnalik jest. Jest tu. <laughs> Chodź. Chodź, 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 chodź. Cekinku. Tak jest. Taki blaszany jakiś cekinek. A sygnał dają. Ogólnie zaczynam urlop. Także co? <laughs> Urlop rozpoczęty dwoma biżuteriami. Może tylko świadczyć o tym, że będzie ciekawie. Znów doszedłem do śmietniska i co mamy? pięć groszy. Ale tutaj jeszcze coś chce być.
Dobra. Mamy w sicie. Hmm, chyba pięćdziesiąt groszy. A jak? Dobra, idziemy dalej. Jakiś krągłość jest. Co to? dziesięć groszy. <laughs> Tak jak mówiłem. No chodź tu. Dwa grosze. Było w ściance. I się chowało. Słoneczko wychodzi. I co nam słoneczko dało? Nic. Ciągle mówię, że wychodzę, już wychodzę, jakoś wyjść nie mogę z tej wody. Nic. Witajcie na zakończenie tego dzisiejszego dnia, jeśli chodzi o poszukiwania. Niestety pierścionka nie znalazłem, tego, którego przyjechałem tu szukać. Znalazłem natomiast inny pierścionek. Znalazłem kolczyk jakiś, trochę waluty. Niestety nic ciekawego. No ale cóż, rozpoczynamy urlop. I jak on się tak rozpoczął, to mam nadzieję, że będzie ciekawy. Dobra, zwijamy sprzęt. Ja zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, żeby był jakiś zasięg lepszy. Ok, to kocham w Deusie. I schowane. Trochę śmieci pozbierane, trochę szkła.
Tutaj wylejemy wodę. No, co my tu mamy? pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, jakieś osiemdziesiąt groszy. dwadzieścia groszy z P R L-u. Kolcyk. Tak jest, X D. Żadnych puncy nie ma, tak jak i na tym pierścionku. Jakiś pozłacany szajs metal. I to tyle. Nie przedłużając, przypomnę tylko, szukajcie, a znajdziecie. Do następnego.